Nowenna do Dzieciątka Jezus. Wprowadzenie. Nasz Pan i Zbawiciel Jezus Chrystus przyszedł na świat w niełatwych warunkach. Poczęty z Ducha Świętego, był w jakiś sposób zagrożony nieobecnością ziemskiego Ojca, bo przecież święty Józef dopiero po Bożej interwencji wziął swoją małżonkę do siebie. Jezus urodził się podczas podróży swoich rodziców do Betlejem, w skrajnym ubóstwie. W krótkim czasie po narodzeniu został uznany przez panującego wówczas króla Heroda za śmiertelnego wroga. Choć nie zginął, tak jak wielu małych żydowskich chłopców, których Herod kazał zamordować, to kolejne lata życia spędził poza swoją ojczyzną, w Egipcie. Mimo wszystkich trudności Jezus wzrastał jednak w kochającej się rodzinie, w mądrości i w łasce u Boga i u ludzi. Zapewne miłość, którą otrzymał w domu rodzinnym, pomogła mu w wieku dojrzałym przyjąć misję pochodzącą od niebieskiego Ojca, stać się naszym Zbawicielem. Rozważając Jego dzieciństwo, prośmy Go w intencji wszystkich dzieci. Wiele z nich przychodzi na świat i dorasta w trudnych warunkach. Prośmy, by mimo wszystko były otoczone miłością swoich rodziców. A jeśli jej z jakichś względów zabraknie, by znaleźli się ludzie gotowi im tę miłość ofiarować. Choć w tej krótkiej nowennie nie jesteśmy w stanie objąć wszystkich problemów, z którymi dziś spotykają się najmłodsi, to jednak prośmy wytrwale za dzieci nam znane i nieznane, by ludzka życzliwość, miłość i dobroć umożliwiła im dobry start w dorosłe życie, a przede wszystkim pomogła im spotkać się z miłością Boga Ojca. Nowenna do Dzieciątka Jezus, dzień pierwszy. Za dzieci z mojej rodziny. Jeśli chcesz naprawić świat, to idź do domu i kochaj swoją rodzinę. Święta Matka Teresa z Kalkuty. Rozpoczynając nowennę w intencji dzieci, wspomnijmy najpierw nasze własne dzieci i wnuki. To one są najbliżej nas. To je mamy najpierw kochać. To z nimi mamy się dzielić wiedzą, doświadczeniem, wiarą. Ile uwagi im poświęcamy? Czy moje zaangażowanie dotyczy tylko zaspokojenia ich potrzeb materialnych? Czy umiem się wsłuchać w ich potrzeby? Czy daję im przykład życia i wiary?
Dziecię Jezus, powierzam Ci dziś wszystkie dzieci z mojej rodziny. Przepraszam za to, że tak często nie znajduję czasu, by je wysłuchać, by się o nie dogłębnie zatroszczyć, by starać się je zrozumieć. Przepraszam za to, że je lekceważę lub przeciwnie, czynię je centrum mojego świata i pogłębiam ich egoizm. Proszę, byś mnie uczył dobrej i mądrej miłości do moich dzieci i wnuków oraz każdego dziecka w mojej rodzinie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.